Cześć, witajcie. Zaczynamy kolejne wydanie programu Między Gwiazdami. Ja nazywam się Paulina Koziejowska, a dzisiaj znajdujemy się w kinie studyjnym. Będziemy rozmawiać o filmie, który cały czas możecie oglądać w kinach, filmie Święta Noc, a razem ze mną Maja Barełkowska i Piotr Cyrwus. Dzień dobry, witam Państwa.
Witam panią i witam państwa.
Dzień dobry.
Film Święta Noc ja obejrzałam jakiś czas temu i tak na początku myślałam, że to będzie komedia, powiem szczerze. Potem tak sobie myślę, że mam wrażenie, jakbym była w teatrze. Potem się troszkę zaczęłam bać. No i nie będę tutaj spoilerować końca moich emocji. Jaki to jest gatunek i o czym to jest film?
Nie chciałbym wzywać policji.
Tak to cholera jasna. Co za ekumenizm.
Uuu, grozimy.
Tak. Chcesz się przekonać? No chcę.
Jakim trzeba być podłym, żeby mówić takie rzeczy?
Mówienie prawdy jest podłe.
Kłamstwo jest podłe.
To ty żyjesz w kłamstwie!
Cieszę się na te święta.
Myślę, że zaletą tego filmu jest właśnie to, że on jest nieokreślony gatunkowo. Znaczy tam spotykają się moim zdaniem różne, różne gatunki filmowe i że to jest walor tego filmu, że on jest taki, no właśnie nie wiadomo czego się do końca spodziewać. I to, że tak jak pani mówi, że myślała pani, że to jest komedia, a potem widzi pani, że przeradza się to jeszcze w coś innego, a potem jeszcze w coś innego, że dla mnie to jest komplement jako współtwórcę, oczywiście jakiś element istotny, ale jednak element tego filmu.
Ja bym powiedział, że to jest komedia, chociaż my od jakiegoś czasu jako widzowie jesteśmy przyzwyczajeni, że komedia to trzeba się wyrechotać, jak to jeden pan do mnie mówił. To nie jest farsa, to jest właśnie komedia. Komedia to jest ludzka komedia, to co się zdarza nam w życiu.
Ludzka komedia.
To jest są i ciemne strony, i jasne strony, i człowiek się może też wyrechotać w tym życiu, ale często też cierpimy w tym życiu, często mamy inne wyobrażenia na temat życia, które chcielibyśmy spędzić tu i teraz. I te nasze wyobrażenia i te nasze spotkania, te nasze relacje budują właśnie jakby scenariusz tego filmu.
Czy jak gracie razem małżeństwo, to ułatwia sprawę, czy utrudnia? Jako małżeństwo prywatnie nagle pojawia się jako małżeństwo na scenie, w filmie. Jak to jest? Jest inaczej?
Niż granie z osobą obcą? Czy innym kolegą, koleżanką?
Nie, chyba nie. To znaczy my po prostu już tyle lat i razem <laughs> jesteśmy, i razem, i jesteśmy już tyle
Mhm.
Aż pani się uśmiała.
lat w tym zawodzie, że znowu to takie trudno to rozgraniczyć, prawda?
<laughs>
Mhm.
Ta praca nam się z życiem bez przerwy przeplata. Praca jest dla nas, no to jest nasza ogromna pasja, zawsze była i przede wszystkim z pasji pracujemy.
Mhm.
No i też jesteśmy pasjonatami i pracy, i życia, więc to się, nie, ja jakoś tak nie miałam, ale jest jeszcze coś takiego, że jak jest dobry, mocny scenariusz, tak jak tutaj, to po prostu jakby tak się idzie za tym scenariuszem, no jak to my mówimy, tak się wchodzi w tę postać, tak się jest tą postacią, że no jakby te sprawy prywatne, to jest trochę tak, wie pani, jak się gra przed kamerą, no to oczywiście wszyscy aktorzy, aktorki o tym wiedzą, ale może nie wszyscy widzowie, to no my jesteśmy, na przykład są intymne sceny, jest dwójkowa scena, nie wiem, pocałunku i tak dalej, ale wokół nas jest, obserwuję to w odległości kilku metrów, kilkanaście, czasami kilkadziesiąt osób, które stoją w wielkiej bliskości i no po prostu jesteśmy już tego nauczeni, że trzeba jakby no nie widzieć, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Znaczy nie zauważać, zapomnieć o tych wszystkich ludziach, o operatorze, o szwenkierach, którzy są bardzo blisko, dźwiękowcach, o tyczce, która nad nami wisi. No to jest część naszego warsztatu. Zresztą tutaj warto też a propos zdjęć wspomnieć o Michale Rytel-Przełomcu, który zrobił przepiękne zdjęcia. No to jest w ogóle jego rok, bo on zrobił wspaniałe zdjęcia do Ultima Thule, do też takiego filmu, ale jak przyszedł Michał na plan i mówi, ja siedziałem cały czas w plenerze przez ostatni, bo to jakoś krótko przed nami to realizował i tu przyszedłem, a to jest zamknięte pomieszczenie, nie? Kompletnie inne wyzwanie.
No to jest wyzwanie aktorskie, żeby w takim zamkniętym pomieszczeniu przez prawie 2 godziny utrzymać widza w emocjach, w tym napięciu, żeby to było ciekawe, żeby się nie nudził, bo tutaj nie możemy zagrać niczym innym.
Tak.
Ale co wy zapominacie o tym, że jak jesteście na planie, zapominacie o tym, że jesteście małżeństwem prywatnie? <laughs> Tak dobrze
Tak, tak.
Tak, to
zrozumiałam?
Ja to chciałam powiedzieć.
ja teraz zacytuję naszą córkę Annę Marię, gdzie była na pokazie w Koninie z nami, która jest też aktorką i powiedziała, to niesamowite, że po paru chwilach zapomniałem, że jesteście moimi rodzicami. Także bardzo nam było miło usłyszeć te słowa.
Powiedzcie mi, jaka jest recepta na tak długotrwały związek małżeński? 40 lat chyba w tym roku, dobrze policzyłam? Mam stuknię, tak?
Tak.
Dobrze policzyłam.
Ja chyba nie wytrzymam, będę w każdym teraz programie do końca roku będą nam wypominać.
Tak? Tak? Już mówili, ale to dopiero mamy początek roku, czyli już powiedzieli.
<laughs> Początek, no ale jeszcze muszę uodparniać na to pytanie.
Myślałam, że będę pierwsza. <laughs>
<laughs>
Nie, no właśnie tak odpowiem, tak właśnie pomyślałam, że liczba 40, no jest imponująca, uważam, tak, to rzeczywiście no, kawał życia, 2/3 naszego życia.
Mhm.
Ale chyba nam obojgu już teraz bardziej chodzi o jakość, że można 40 lat przeżyć z zaciśniętymi zębami, prawda, i jakoś już się dokulać, bo już tam już się nie opłaca.
Mhm.
A teraz jakiś podejmować innego ryzyka, czy zmieniać partnera, czy partnerkę, prawda? O, bo to tam, ja już tam jakoś tam będzie, nie?
Mhm.
Ale myślę, i my bardzo dużo rozmawiamy o naszym związku, my bardzo dużo rozmawiamy o swoich relacjach i ciągle szukamy sposobu, jak ze sobą żyć tak, żebyśmy byli obydwoje usatysfakcjonowani i myślę, że to jest fajna rzecz, że jak czujemy, że coś nam doskwiera, to zaczynamy o tym rozmawiać, a nie przyzwyczajamy się, że no dobra, to już tam niech będzie tak średnio. Tak, chyba nam obojgu na pewno zależy jeszcze, no mam nadzieję, że do końca, na jakości też życia, bo każdy dzień, teraz już wiemy, że naprawdę każdy dzień się liczy i jego jakość.
Mhm.
I żeby go nie zniszczyć w napięciu, w jakiejś niechęci, prawda?
Mhm. Żeby na bieżąco wyjaśniać, czyścić jakieś sprawy.
To czyścić, czyścić, tak.
Żeby nie było tak słodko, ja uważam, że za dużo rozmawiamy czasem. Chciałbym może już tak popłynąć, że <laughs> jestem tylko szczęśliwy. <laughs> Nie dotyka mnie te rozmowy, a że rodzina jest coraz większa, także tych rozmów jest coraz więcej i trosk, i takiego zwykłego martwienia się o drugą osobę, a ciężko się nawet przez 40 lat nauczyć, jak wybrnąć, żeby mieć zawsze dobrą minę i być <laughs> takim, jakim się oczekuje. Jak też dużo się dzieje w naszym życiu zawodowym, w naszych relacjach, naprawdę dużo się dzieje i trzeba sobie z tym radzić, ale myślę, że To nie jest tak, że teraz my jesteśmy takimi gwiazdami i to życie mamy takie <laughs> wspaniałe, bo też jest ono wspaniałe, ale też chodzimy i chodziliśmy ciemną doliną i czasem człowiek jest, ja mówię o sobie zawsze jako człowiek, przepraszam Maja, <laughs> człowiek jest w rozpaczy i chciałby jakoś inaczej żyć, inaczej załatwić pewne sprawy. No i to, co Maja powiedziała, ważne jest, żeby się spotkać czasem i powiedzieć sobie nawet w twarz trudne sprawy, ale to kiedy też widzę, że jak człowiek jest młodszy, to bardziej to <laughs> wybucha i jest to może jakaś kłótnia czy awantura, a im dalej w las, to wtedy patrzymy już z takim, może te emocje w sercu są takie same, a nawet większe, ale gdzieś może potrafimy to okiełznać inaczej.
A jeszcze tak sobie myślę, że chyba taką też receptą na wasz długowieczność <laughs> waszego związku jest to, że te podobieństwa się jednak przyciągają. Kiedyś usłyszałam taką tezę od jednej z psycholożek, że przeciwieństwa przyciągają się, ale na chwilę, a podobieństwa tak na dłużej.
A to chyba ta psycholożka się pomyliła.
A jesteście co? Jesteście zupełnie inni?
<laughs> Tak.
No ale w tym sensie, że ja myślę, że każdy człowiek jest inny. To znaczy,
No tak, nie ma dwóch połówek pomarańczy, <laughs> prawda? Nie ma ich, nie.
nie wierzę w tę teorię.
Ja też nie wierzę w tę teorię.
Myślę, że po prostu to jest w ogóle tak, że
Jak było nudno strasznie, jakby byli tacy sami.
Chodzi mi o wasz zawód, o wykonywane
tak.
Ale my mamy różne opinie, nawet oglądając ten sam film nam się jednemu się podoba, drugiemu osobie nie podoba się i często właśnie dyskutujemy, nawet prowadzimy zażarte dyskusje i chociaż fascynujemy się wspólnie, ja między innymi właśnie za tą Maję cenię, bo Majka zawsze poszukuje i głębiej, i dalej, jest oczytana i też duchowo się rozwija, gdzie nie mogę za nią nadążyć, ale to mnie fascynuje.
zajęcia.
Ale nie to, że ja się zgadzam ze wszystkim, wręcz przeciwnie, że jak czasem Maja mówi, że pójdzie w prawo, to ja pójdę w lewo i to z całą nawet taką determinacją, żeby się nawet poparzyć.
Skoro mam was tutaj, drodzy państwo, razem, to ja w jednym z wywiadów usłyszałam, że wy chcieliście razem zagrać w Klanie małżeństwo, no ale reżyser, producent stwierdził, że nie pasuje pani do żony Ryszarda Lubicza.
Tak. Tak.
No i jak to w ogóle interpretować, że nie pasuje pani?
No właśnie, dlatego
A wy jesteście 40 lat razem.
to jest sztuka. Dlatego to jest sztuka i Klan też ma pewną dozę sztuki, chociażby ludzie mówią, że to jest popkultura. Tak, to jest popkultura. I to jest wielkie dzieło pana Karpińskiego, pana Niżyńskiego, pani Łebkowskiej na początku, pana Kwiecińskiego.
Że potrafili coś takiego wykreować i dlatego oni stwierdzili przy tych zdjęciach próbnych, że jednak potrzebuję inną <laughs> żonę niż mam, ale te też tam były inne względy jakby i te kwestie naszego życia, bo myśmy wtedy mieszkali w Krakowie, ale tak się stało i zupełnie bardzo
Ja myślę, że dobrze się stało.
Dobrze się stało.
dobrze się stało, że Małgosia
Że to już by było za dużo.
Też tak sobie myślę.
zagrała moją żonę i musiałem się mierzyć i wszyscy mi nawet zazdroszczą, że miałem dwie żony w życiu.
Tak.
<laughs>
No dobrze, słuchajcie, to chyba tym pozytywnym akcentem możemy zakończyć. Życzę wam wszystkiego najlepszego. Super się z wami rozmawiało. No cóż, no nie będę pytała, jak będziecie świętować tę 40. rocznicę, bo to jest wasza sprawa, ale myślę, że coś fajnego wymyślicie. Już się tutaj pan Piotr uśmiecha.
Bo już jest prawie wymyślone.
Bo już jest prawie wymyślone, tak?
Tak.
Aha, no dobrze.
Chyba Włochy, opera.
Tak? O, cudownie, cudownie.
Tak.
Ale nie będziemy śpiewać. <laughs>
Nie będziemy śpiewać, ale życzymy też pani i państwu życzymy dobrego nowego roku, pięknego rozwoju przede wszystkim, dużo dobrych chwil i też cierpliwości do tych trudniejszych, które mijają, wszystko mija.
No i jakbyście mieli kontakty ze Złotymi Globami, Oscarami, to powiedzcie, że jest taki świetny film.
I bardzo Państwa zapraszamy, odwiedzajcie kina, oglądajcie nasz film, dlatego że ja sama wiem, że naprawdę film oglądany w kinie to jest kompletnie inna jakość, inne skupienie niż w domu. Zresztą wytrawni widzowie doskonale o tym wiedzą, a ja w ogóle kocham kino i kino to jest mój kolejny pokój i mam blisko fajne małe kina i chodzę tam na kawkę i na seans i zawsze kogoś spotkam i ja się czuję na przykład świetnie w kinie. Po prostu to jest totalnie moje miejsce, bycie widzem w kinie. Więc zapraszamy do kin na nasz film i w ogóle na wszystkie filmy.
Ja również dołączam się do tych zaproszeń. Film Święta Noc cały czas w kinach, a moimi gośćmi byli Maja Barełkowska i Piotr Cyrwus. To był program Między Gwiazdami. Do zobaczenia, Paulina. Hej.